Cześć subskrybenci, cześć kochani. Słuchajcie, dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ muszę wam pokazać coś absolutnie niesamowitego. I ten dzień zaczynamy tajemniczą przejażdżką, którą też odbywamy, słuchajcie, elektrycznym Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć. Ten odcinek jest niezwykły, gdyż zwiastuje nową erę motoryzacji i e, żeby to było jasne, jedziemy samochodem, e, krajobraz nam przelatuje, e, co prawda zegary nie pokazują nam obrotów silnika, bo jest to po prostu e, zwykły chiński fake. E, mam nogę zdjętą z gazu, żeby to było jasne, e, żeby nie było żadnej ściemy. Słuchajcie, tak, tak, e, udało się, e, to wszystko dzięki e, polskim inżynierom e, e, i polski, polskiemu wkładu kulturalnemu, naukowemu. E, tutaj e, dzięki, duże podziękowania dla Mateusza Morawieckiego za wprowadzenie właśnie tego, te, tej możliwości elektryfikacji pojazdów, pojazdów zabytkowych. Słuchajcie, to jest samochód, to jest samochód, który, którym jeździł James Dean. Zaraz potem jeździł nim Marian Bublewicz. Jest kawał dużego motorsportu w tym samochodzie, dużej historii, ale o tym będzie później. Najpierw chciałem wam zaprezentować, ponieważ już zbliżamy się do Tomka. Tomek, co prawda, nie za dużo będzie miał naprawiania w tym samochodzie, bo tu nie ma po prostu sprzęgła, nie ma e, linek gazu, nie ma szkodliwych spalin. Wchodzimy w nową erę, w nowe trendy, jesteśmy hipsterami pełną parą, słuchajcie. Dlatego też e, benzynie mówimy dzisiaj nie i podziwiajcie piękne krajobrazy z pozycji samego, z, z, samochodu zabytkowego i e, mnie. E, razem, e, razem jesteśmy po prostu e, idealni. Trzymajcie się! A, zapomniałem, słuchajcie, e, porównywarka e, e, na dole, e, pod spodem e, możecie wybrać e, porównywanie e, bieżnikowania opon najtaniej, e, bieżnik od dwóch do trzech centymetrów, e, opony do tira, e, jest promocja w tym tygodniu, e, sześć procent od dwóch, co była w zeszłym tygodniu. Także trzymajcie się, lajki w górę, jest nas miliardy już, miliardy i zapraszam na nowe tajemnice z bułgarsko-polskim Porsche.